Witam bardzo, z tej strony Piotr Domiński, kłania się nisko. E, przed chwilą był u nas pan tutaj z, z lokalny z Birmingham. Skarży się właśnie na pracodawcę, że nie jest taki za dobry, strasznie go stresuje. Jest to sprawa jakaś mobbingowa typowo. No i po prostu tutaj u nas, do nas przyszedł po poradę. No i po prostu też z nim żeśmy rozmawiali, bardzo sympatyczny pan Bartek się nazywa. No i w związku z tym poruszyliśmy tam kilka informacji właśnie, żeśmy rozmawiali a propos starania się o odszkodowanie właśnie za plecy. Pan dosyć e, ostatnio był w szpitalu, no i też miał jakieś problemy właśnie w szpitalu, zgłaszał się trzy miesiące temu, no i chciałem powiedzieć, że bardzo fajną rzecz, że powiedział, że wszystkie jego uszkodzenia ciała pleców ciągle mówił, że są przez pracę. No i to jest bardzo ważne ogólnie, moi drogi, mili Państwo, ponieważ czasami zdarzają się ludzie u nas, którzy po prostu przychodzą do nas i mówią, że mają problem z plecami i tak dalej. Sprawa trwa tam rok, półtora, naprawdę długo to są prowadzone sprawy o plecy, są takie jak gdyby unwanted. No ale często okazuje się, że ludzie nie mówią, że to jest w sprawie y, pracy, przez pracę i w ogóle przez pracę. No i czasami jest tak, że po prostu ta sprawa y, idzie po prostu w zamknięcie i nie da rady nic e, tego zrobić, dlatego że e, po prostu e, nie, nie było zaksięgowane, nie było e, zapisane w, e, po prostu jako w, w, u lekarza w G P, że to jest przez pracę, tylko ludzie mówią, że mają problemy przez pracę, no a ubezpieczalnia właśnie pracodawcy idzie dalej i mówi, że to się po pracy zdało, coś po pracy i tak dalej i po prostu jest kłopot w związku z tym e, ludzie mają, dlatego że te e, odszkodowania kończą się niestety nie successful. E, no i też jesteśmy troszkę zawiedzieni wtedy, że po prostu tyle pracujemy, tyle wysłuchujemy, tyle się zmienia wszystko i tak dalej. E, I po prostu nie jest to <clears throat> najlepszy claim. Ale pan Bartek, mam nadzieję, że mu się coś uda, e, bo po prostu jest bardzo sympatycznym panem. Mówi, że przez siedem lat e, przez siedem lat pracował na nocki, też ubrany tak na czarno. Ja tak też pracowałem kiedyś na początku na nocki i ja tak zawsze żartuję, że to są nietoperze. Przy okazji pozdrawiam wszystkich nietoperzy w ogóle, e, <laughs> ludzi pracujących na nocki. Bardzo ciężka zmiana w ogóle. E, my też mamy nocną zmianę czasami do dwudziestej. E, pani Zuzia zostaje zawsze, bardzo pozdrawiam, bardzo pracująca ciężko też pani. E, no i po prostu e, jest tak, że Ciężko jest e, po prostu udowodnić w związku z tym, gdyby Państwo skarżyli się, mam taką prośbę, i e, pobierali e, cały czas e, prawda, leczenie, treatment swój, to proszę zawsze dać znać, że było to przez e, plecy bolą przez e, pracę i w związku z tym, że praca i przez pracę, choćby było to masło i maślane, to po prostu proszę zgłaszać, że to przez pracę. E, więc w związku z tym zapraszam do dzwonienia do nas, gdyby Państwo zawsze chcieli, aby rozpoznać Państwa sprawę, czy będzie successful in the end, to zapraszam bardzo serdecznie. Telefony na samej górze są podane do mnie dwadzieścia cztery H, można dzwonić z nowymi sprawami, żeby się zapytać. Zapraszam bardzo serdecznie oczywiście e, po poradę do specjalisty. Pracuję w odszkodowaniach od końca dwa tysiące szóstego roku. E, Studiuję prawo w angielskiej Izbie Adwokackiej CILEx, także zapraszam Państwa bardzo serdecznie i z plecami typowo też, więc jakkolwiek od razu mówię, że jest to ciężka sprawa i trzeba mieć historię leczenia. Niestety bardzo współczuję, ponieważ plecy to bardzo ciężka sprawa, e, dlatego też e, ja e, mam swój taki fotel właśnie dobry, staram się po prostu e, też dużo jeżdżę e, po prostu i e, też kilka razy miałem rwę kulszową i rozumiem Państwa, bardzo współczuję właśnie tych bólów pleców. E, I po prostu tutaj taka krótka rozmowa na naszym kanale. Wcześniej też rzucałem filmik właśnie z jedną panią. Dosyć niedawno, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania nas. No i też akurat w trasie wtedy byłem i żeśmy rozmawiali i ona miała akurat taką słabą sprawę, no ale my nikt nigdy nie obiecujemy, zawsze dajemy znać, że my coś zawsze powiedziemy, zawsze się staramy do adwokata, wszystko ładnie opiszemy, no ale też oczekujemy z drugiej strony, że będzie to sprawa jak w najlepszym background, że będzie miała silne podstawy, concrete case najlepiej, prawda, także zapraszam bardzo serdecznie do starania się z nami z naszego biura z Birmingham. Piotr Domiński, pozdrawiam bardzo serdecznie. No i liczę na Państwa udostępnienia, komentarze. Zapraszam do dyskusji pod naszym materiałem filmowym i do usłyszenia. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Witamy serdecznie w Polskim Centrum Prawnym w Birmingham. W naszym biurze znajdą Państwo kompleksowe usługi prawne w dziedzinie odszkodowań za wypadki samochodowe oraz pracy do trzech lat. Pomagamy również w uzyskiwaniu samochodu zastępczego oraz otrzymywaniu fachowej wyceny przez inżyniera. W naszym biurze znajduje się też siedziba firmy Contact Law. Pomagamy Polakom w sprawach sądowych w U K I specjalizujemy się w prawie rodzinnym, rozwodach, podziale majątku oraz bankructwie. Zapraszamy bardzo serdecznie. Wszystko to znajdą Państwo na trzydzieści trzy Victoria Street w Birmingham na West Bromwich. Zapraszamy bardzo serdecznie. w w w kropka największe odszkodowania kropka co kropka u k oraz w w w kropka kontakt love kropka co kropka u k. Zapraszamy do naszego biura.